Są produkty takie, które wyglądają dobrze i są takie, które naprawdę zmieniają codzienność. Poznaj umywalkę wolnostojącą Massi, która łączy w sobie design i funkcję. Wykonana z trwałego konglomeratu jest solidna, przyjemna w dotyku i zaprojektowana z myślą o użytkowaniu przez lata. Możesz wybrać jeden z trzech kolorów, beżowy, szary lub biały, w wykończeniu matowym lub w połysku, tak aby idealnie pasowała do stylu Twojego wnętrza. Szklana półka delikatnie dopełnia całość. Wykonana z hartowanego szkła o grubości ośmiu milimetrów daje poczucie lekkości, a jednocześnie jest bardzo wytrzymała. Praktyczny otwór na ręcznik sprawia, że masz go pod ręką. Szklaną półkę możesz zamontować zarówno po lewej, jak i po prawej stronie. Półkę możesz zamówić w jednym z siedmiu kolorów szkła. A dla spójności detali masz możliwość dokupienia kolka w kolorze dopasowanym do umywalki. Chcesz zobaczyć kolor na żywo? Zamów wzornik i wybierz wariant, który pasuje najlepiej do Twojej łazienki.